Kobieta podświadomie nie chce, abyś ty ją traktował jak jakąś wyjątkową księżniczkę. Oczywiście kobiety, słysząc te słowa, powiedzą nie, co on pierdoli, wcale się z tym nie zgadzam. Dlaczego? Dlatego, że to nie brzmi fajnie na papierze. Na papierze to nie brzmi zbyt zachęcająco, tak? Dlaczego masz nie traktować wyjątkowo swojej kobiety, tak? Ja nie mówię, że ty nie masz jej traktować dobrze. Możesz zrobić dla niej coś wyjątkowego. Możesz dla niej wiele zrobić. Chodzi o to, że bardzo często atrakcyjne kobiety w środku nie mają wielkiej pewności siebie. One wiedzą, że nie są nie wiadomo kim, są tylko dziewczynami. Bardzo atrakcyjnymi. Mają bardzo duże powodzenie u mężczyzn, ale one wcale nie czują się super wyjątkowe i kiedy ty traktujesz je mega wyjątkowo, one są tym dziwnym trafem zdegustowane. Po prostu tracą zaangażowanie, więc nie chodzi o to, że ty masz źle traktować kobiety, ale nie stawiaj ich tak na piedestale, gdyż gwarantuję tobie, że one tego nie chcą. One chcą czuć, że są z facetem, z jajami, niezależnym gościem, a jeżeli ty je traktujesz jako jakieś kur... królewny, to niestety to nie jest możliwe. Więc przemyśl te słowa, a jeżeli chcesz, abym wsparł Ciebie kompleksowo w relacjach, wiesz gdzie mnie szukać. Napisz do mnie maila. Pozdrawiam.